Siemano, z tej strony znowu ja, czyli tomezoswp czternaście, a oto You Are Empty. Teraz mam jakiś dziwny poziom, który się nazywa Kołchoz. No a my mamy kryzys, bo nie mamy naboi do pistoletu, ale dobra. Jakoś trzeba dać radę. Co tu mamy? Nic. Gdzie on? Tutaj jest. <clears throat> Sorry, ale jestem chory. O, ale się rymu. Dobra, mam nadzieję na amunicję. Tutaj musi być. O, przejście. Nie ma amunicji. No nie ma. O, ja nie mogę. No. Mamy nową broń, jest! Teraz trzeba to ominąć, bo to chyba razi. O, ja ciebie. Dobra, pięćdziesiąt cztery życia jeszcze nie jest najgorzej. Tutaj siedemdziesiąt dziewięć znowu. No i... Nie ma przejścia, więc tutaj. Tu nic nie ma, jakaś amunicja albo coś. Jest amunicja do tego pistoletu. On się nazywa jakoś... A dobra, nie będę już zmieniał dziwnych. <laughs> Ja nie mogę, jak... Fajnie mówi ten typek. To trzeba rozwalić. Aha. No i tak. Webshot. Double headshot. No i szczerze, pistolecik jest lepszy moim zdaniem, bo celniejszy. I na daleko można nim strzelać, dlatego pistolecik. Pistolecikiem będziemy strzelać, jak będziemy mieli więcej amunicji. No i pięknie. Zrobiliśmy sobie przejście. Yy, tam na górze będzie na pewno koleś, znając tą grę. Uwaga, no jest już gnojek. Chyba ten z pistoletem, tak, dobrze mówiłem. I wypadła mu broń. Więc mamy pięć naboi. To zawsze coś. Hmm, gdzie teraz mamy iść? Tam. Ale piesu. Piesa wolę tym rozwalać, bo on podbiega na bliską odległość i możemy go sprzątnąć ładnie dubeltówką. Czekajcie, sobie przyciszę trochę dźwięk.
Może mnie lepiej teraz będzie słychać. No i zero naboi do pistoletu naszego ukochanego. Dlatego tutaj coś mamy, jakieś... W ciągu kilku ostatnich dni stało się coś złego z kuzami. Zbyt szybko przybiegają na wadze. Z każdym dniem robią się coraz większe. Może dodam jakiś czekarni? Dobra, nie obchodzi mnie to. Znowu? Kurde, do tej broni, do, do, na amunicję. Ale muzyczka. O, ja nie mogę. Ale twór. O kurwa, jaki dupszot. Dobra, nieważne. Tutaj w końcu jakaś akcja fajna. Dużo potworków, czy co to jest w ogóle nie wiadomo. I szczerze, dobrze, że tam była amunicja do dwuróżki, ponieważ one bardzo blisko podchodzą i wtedy mamy szansę na pięknie. Na piękne strzały. O ja pierdolę. Narąbany kundel. A wezmę zdrowie, chociaż niepotrzebne za bardzo. No i zaraz się skończy nam amunicja do tej broni. I zginiemy. Dobra, drachu. Lub jak ktoś woli, tomezoswp czternaście poradzi sobie z wszystkim. Bo jest dobry. Dobra, bez przechwalania się, lecimy dalej. No i... Koł coś tam dwójka teraz na pewno, tak jak był szpital dwójka. No. Teraz będę rzadko dodawał You Are Empty. No nie tak rzadko, postaram się jeden na dzień dodać, bo gram w Minecrafta i wciąga mnie ta gra. One na pewno zaraz, to coś na pewno zaraz wstanie. Te... Po co ja to mówiłem? O, nie ta broń. Dobra, ładnie. Tutaj jest jeszcze ładnie, no i teraz tylko to. Jedyny ratunek. Eee, cienkie są. Trzy cięcy. Zresztą to. No idzie. Teraz do góry. Tędy sobie lightowo przejdziemy. No i przydałaby się, naprawdę amunicja by się przydała, bo zaraz się zdenerwuję. Tutaj coś mamy do pistoletu, proszę. Tak, przynajmniej dziewięć. Zawsze się przydadzą te dziewięć naboi na jakiegoś szkopa. Chociaż to chyba nie jest, są szkopy. Trzy strzały i leży. No i mam nadzieję, że on będzie miał więcej niż trzy strzały. Pięć. Tutaj sobie save'a strzelę. No i wbijamy.
Tutaj co? O, ja nie mogę. Dobra. Już wiem, co to za miejsce. Kurczaki zmutowane, zapisik. Koniecznie, bo one są bardzo uciążliwe i mają dosyć ładnego damage'a. I teraz się bardziej dubeltuwa przyda. I będzie ich bardzo dużo. Miałem problem z tym czymś na trudnym, jak grałem. Dobra, chodź tutaj, Heniek. O, widzicie, jakiego mają hita? Potrafią raz przyrąbać, a tak ładnie, że ja nie mogę. O, ja nie mogę. Widzicie, jakie silne są te potworki? Jeszcze mamy dużo zdrowia. Dobrze, że dali tutaj tyle tego zdrowia, bo naprawdę nie dałem rady. Zapisuję się, tak. Kołchoz. Dziwne. Ale dobra. Ale ryj. Dobra, nie będziemy się znęcać nad biednymi kurczakami, które już i tak nie żyją, więc lecimy dalej. Zaraz będzie ich jeszcze więcej. Teraz będzie ich naprawdę dużo, więc jeszcze na wszelki wypadek zapisik. O, ja nie mogę. Na, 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 na. Jest! Udało się. Chyba z siedemdziesiąt żyć może mi doda. To coś tutaj co leży. No, siedemdziesiąt cztery starszy może. Może. Jeszcze jakiś kurczak. Podejdę od tyłu, mnie na pewno zaskoczy. Jak to przystało na takie F P S-y. Jest tutaj zdrowie, dziewięćdziesiąt dziewięć, tak. Dziwne, że tutaj to nie jest tylko dziewięćdziesiąt dziewięć. To jedno życie mogliby dodać. Tutaj wezmę sobie pistolecik, bo tam na pewno będzie typek, wiadomo. Ci z pistoletami tam zawsze są. Bardzo mi się podoba tutaj ciekawą bronią w You Are Empty jest yy, na gwoździe taki pistolecik fajny. O, ale gnojek. Tutaj ammo. Jeszcze ammo. No i wszystko na razie. Teraz
Ej, szybko! Wprawiłeś ich w prawdziwe piekło.
posłuchajcie tego ziomusia.
Źródło problemów jest w mieście, tak, mówię ci. Tam jest źródło wszystkiego. Widziałeś, co się stało? To ich trzeba za to winić, przeklęte mądrale. Gdyby udało się dotrzeć do szefa komendy miejskiej, oni na pewno wiedzą, co trzeba zrobić.
Nie mogę się ruszać.
Rada miejska, tak.
Co jest do cholery? Gdzie? A, tutaj. Proszę. Tak, daj ten kawałek żelastwa. Teraz! Teraz to będzie działać.
Jakiś kluczyk. Nie mogę wziąć.
Winda to jedyna droga wyjścia. Oto klucz. Wejdź Zejdź do piwnicy, korzystaj z kanałów, dojdziesz do windy.
Jaka winda, kurwa.
Tam będzie pociąg. Tylko w ten sposób możesz się dostać do miasta.
Ja nie mogę.
Pomocy!
Pierdzielaj, dałeś mi klucz, to już nic od ciebie nie chcę, nie pomogę ci. Zresztą i tak chyba nie mogę. Tam już nic nie ma. Takie małe obserwowanie terenu. dziewięć naboi, jest ładnie. Tutaj też są załadowany full magazynek. Nie, wy jesteście za słabe dla mnie po prostu. Czy za słabi? Łoe, słabi. Jak kurczak walił po dwadzieścia, a wy po cztery, to ja nie mogę. Dobra, i z tego co pamiętam, to chyba tam jest wejście. O, tu jeszcze jest gnojek. <coughs> Dwa dobre strzały i leży. Nie trzeba nic więcej. No, coś stało, to nie, szczerze nie. To będą szczury wielkie. Nie przepadam za nimi. Trzeba uważać. Już lecą gnoje. Kurczaków jest bardzo mało, ale są silne. A szczurów jest dużo. I zobaczymy, ile rypią, może są silniejsze od kurczaków, co wątpię, ja nie mogę, nie straszcie mnie. A, tam jest gnojek. Nie ma nic. Nie ma nic. Jest coś. Dobra, to wbijamy. Zgubiłem się. Stąd przyszedłem. No to czyli, że... No, tu jest. O, ja nie mogę. He! Na strzała ja. No to pistoletem je rozwalam. Nie będę sprawdzał, ile rypią, bo... Bo mogę nie ogarnąć potem. Jeszcze będą gnojki? Nie będzie. I tutaj trzeba będzie na pewno uważać. Następną bronią chyba będzie ten, to co mówiłem, że jest fajna na gwoździe.
O, ho, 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 ho. A zresztą, one są słabe. O, nie spodziewałem się. Kurde. Jakaś ulepszona wersja? No nie. Nie mówcie, że mnie zabiją. Nie, ze mną nie mają szans. Ani trochę. Tam jest gnojek chyba. Nie, tu jest gnojek. Załóżmy, że te potworki to są gnojki. Tak ja dzisiaj nazywamy. <coughs> Punć, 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 punć. Jakieś ammo by się przydało, bo już jest mało dosyć. O, mołotowa. Kurde. Coraz ciekawiej się zaczyna robić. Mołotowa to siódemka. Jest H P siedemdziesiąt sześć. Całkiem, całkiem. trzydzieści F P S ów na sekundę. Nieźle. Dobra, tutaj są pieski. Pawłowa, czy jak one. A tu jest ten stary dziadyga, którego mamy na podwójny strzał. <clears throat> Amunicja. Yy, pistolet jest. Wezmę lepiej to. Jezu, kurczak tutaj. Takie miasto, a to taki wielki kurczak. Ja nie mogę, nie wyobrażam sobie, żeby u nas tak, taki kurczak po mieście chodził. Dobra. Yy, wbijam tutaj, szybki zapisik na wszelki wypadek. Ponieważ, z tego co pamiętam, no to jak chciałem schodzić po drabinie, to się zabiłem i zaczynam od początku całą planszę. Kiedyś. O, ten zdałem. Sobie go sprzątnę może. Ha! Spadł sobie. Dobra, trzeba zacząć oszczędzać naboje, bo miasto oczekuje na kolejną dostawę zboża chyba. Pociąg powinien przybyć najpóźniej po, po pojutrze. Po pojutrze, tak. Mamy na godziny, a to dostawa ludzie... Dobra, nie obchodzi mnie to. No i tu mamy jakąś dźwignię, co ona otwiera, co ona otwiera, uwaga, to otwiera. I właśnie tu jest ta głupia bardzo drabina. Lepiej zapiszę, bo jak się zabije, no to będzie bardzo głupio. No i jakoś poszło. No i tutaj chyba będzie koniec nagrywania. Chociaż skończę poziom. Ja nie mogę, jakie wejście. No i tutaj jest chyba już koniec poziomu, coś mi się wydaje, bo takie nietypowa ta kolejka, czy co to w ogóle jest, kurwa.
No i koniec poziomu, więc następnym poziomem będzie jakieś miasto na pewno. Dobra, nie chcę mi się oglądać filmiku. Ta głupia fabryka. Tutaj znajdziemy chyba właśnie tą broń, o której mówiłem. No i będzie bardzo ciekawie. Więc ja się z wami żegnam i do usłyszenia.